Dzień dobry wieczór, witamy Państwa w najnowszym odcinku najgorszego podcastu na świecie, w którym omówimy sobie film Mężczyzna imieniem Otto, Otto, a rozmawiać będą mężczyzna imieniem Dawid i
Mężczyzna imieniem Maciek.
zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy do słuchania. Gdybyście nie wiedzieli, o czym to jest film, to mężczyzna imieniem Otto opowiada o tytułowym mężczyźnie imieniem Otto, który zamieszkuje sobie, powiedziałbym, takie amerykańską, typową, typowe amerykańskie osiedle. I on jest taki bardzo zgorzkniały, jest, jest pan chamski, cytując Zbigniewa Stonogę, wobec pozostałych mieszkańców, a przy okazji jest takim cieciem, ja bym tak to powiedział, bo tak, tak, bo on tam dba właśnie o to, żeby wszystko, yy, wszystko ładnie, pięknie grało, aż tak trochę do przesady, a wręcz tak bardzo, bardzo skrupulatnie, przez co uprzykrza życie pozostałym mieszkańcom.
No, chyba trochę z wyboru.
Yy, Aż pewnego dnia yy, do jego, do jego, do osiedla, którym się zajmuje, wprowadza się para Meksykanów z dwojgiem, nie, nie dwojgiem, z dwójką, dwie córeczki, tak, tak, i, i jedno dziecko w drodze.
Tak, dwie córeczki mają i jedno w drodze.
No i tutaj jakby Meksykanka, czyli już podaję Marisol, otwiera troszkę naszego Otto wobec innych ludzi, a także pozwala otworzyć się na jego przeszłość, tak, w sensie dowiadujemy się, dlaczego stał się takim człowiekiem, a nie innym.
Tak, ale to nie jest jedyny jakby mm, jedna linia fabularna. W sensie może nie że linia fabularna, ale nie jedyny jakby kontekst poruszany przez ten film, ponieważ właśnie to osiedle jest jakby mm, wciśnięte chyba między dosyć wysokie budynki, tak mi się wydaje. No i właśnie tam też jednym, jednym z tematów tego filmu jest patodeweloperka, <laughs> tak to nazwijmy po polsku, czyli właśnie deweloperzy się tam zjeżdżają i chcą wysiedlić tych ludzi szybciutko z domów, żeby postawić tam właśnie apartamentowiec, żeby wrzucić tam jak najwięcej osób po jak najwyższej cenie.
Tak. Tak.
Standardzik, znamy to.
Deweloperka nazywa się Die and America, Die and America, co brzmi jak Die America, co zresztą sobie tutaj Otto też te konotacje ładnie odnajduje.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
No i co?
Tak, Otto wyjaśnia, Otto wyjaśnia nam ten żart.
Mhm. Tak. No i co? Jak ci się, Dawid, podobał ten film?
Mm, No obejrzeliśmy go teraz jakoś, ja obejrzałem go dzisiaj, więc jakoś prawie dwa tygodnie po, po premierze, czy tydzień, chyba dwa tygodnie, dwudziestego siódmego chyba jakoś wchodził. No moi koledzy z pracy po wyjściu z tego filmu to byli po prostu zapłakani, mówili, że piękny, że wzruszający film. Po wydarzeniu, jakie mamy w D C F-ie, Kobiety, Kino i Wino, też wszystkie kobiety wychodziły zapłakane i mówiły, że co za piękny film. No wiadomo, mamy tutaj Toma Hanksa, a Tom Hanks lubi grać w takich filmach. Poza tam u Spielberga jakiś Most Szpiegów, czy też ten o, o pilocie, o, o kapi- Kapitan Phillips. No to nie wiem, czy to były akurat filmy do płakania, już tego dobrze nie, nie pamiętam. Natomiast no tutaj kol- mamy kolejny taki, brzydko mówiąc, rzewny film z Tomem Hanksem, który teraz jakby wybija się trochę z tej swojej roli takiego ciepłego człowieka, który zawsze właśnie lał miód na nasze serduszko i tutaj jest właśnie e, grumpy old man, wiecznie wkurzonym starym dziadem i jest nam mm, tłumaczone bardzo powoli w filmie, to akurat mi się podobał jakby okres tłumaczenia tego, yy, dlaczego taki się stał. W sensie mm, już w, w retrospekcjach mamy pokazane, że miał żonę, miał dziewczynę, tak, na początku i jak był młodym człowiekiem, to nie, nie był taki. Nie był taki, jaki jest teraz. Później związał się właśnie z, z kobietą, którą było takie też amerykańskie love story, zobaczył ją na, na peronie i musiał za nią pobiec po prostu, no i później są przeszczęśliwi, no i później możemy się domyślać jakby co, co się stało, dlaczego skończył tak jak skończył i jest nam to też wyjaśnione.
Tak, to jest taki właśnie, jak wspomniałeś, typowy crowd pleaser. Moim skromnym zdaniem, jak tutaj zacytuję swoją ulubioną frazę, właśnie moim skromnym zdaniem, to to nie jest moje kino, takie crowd pleasery. Kiedyś, powiedziałbym, jeszcze dobre ponad dekadę temu, to pewnie byłby taki Oscar bait, no bo mamy taką, nie, chcę, nie na razie nie spoilerujemy, dosyć poważną tematykę wbrew pozorom. Mm. Raczej można przewidzieć, jak to się wszystko skończy. Raczej można przewidzieć to, kiedy obserwujemy te kolejne retrospekcje bohatera, dlaczego wydarzyły się takie rzeczy, a nie inne. Trochę to jest tam zatizowane w obrazie, by tak tutaj dalej nie, nie spoilerując. Także moim, moim zdaniem to jest film taki z gatunku średnich, czyli że ani ci to jakoś nie ubędzie, jak tego obejrzy, jak to obejrzysz, ani na odwrót, nie ubędzie, jak tego nie obejrzysz. Tutaj zgadzam się z tobą w stu procentach, że Tom Hanks e, od, powiedziałbym, roli drugoplanowej w Elvisie już e, przestał być takim everymanem, którego wszyscy, wszyscy lubią.
No tak, zapomniałem.
Tak,
Zapomniałem, że on tam był pod tym wszystkim.
tak. Tylko właśnie jest takim, no w Elvisie to był czarnym charakterem, no tutaj jednak e, jest głównym bohaterem, który, e, którego dochodzi ta przemiana.
E, dosyć irytowała mnie główna, e, znaczy główna bohaterka chciałem powiedzieć, irytowała mnie dosyć, dosyć aktorka e, Mariana Trevino w tej roli, roli Marisol, bo mm, tak bardzo krótko zajawiając, oglądałem e, wersję e, nie, szwedzką z dwa tysiące piętnastego roku na dzień przed seansem tego, więc ja obejrzałem przez dwa dni dwa te same filmy praktycznie. E, I tam w tej wersji oryginalnej, tak to nazwijmy, skandynawskiej, tam ta postać jednak była bardziej wyważona, nie była taka przerysowana. Może nie wiem, czy tak Amerykanie wyobrażają sobie Meksykanów, ale no tutaj to wręcz to bywało nieco, nieco irytujące. Po drugie też nie rozumiem zasadności tego filmu, znaczy on wygląda jak taki typowy amerykański remake jakiegoś filmu europejskiego, bo on nie wnosi za wiele do tego mężczyzny imieniem Uwe, o którym ja mówię z dwa tysiące piętnastego roku. Jak sobie obejrzycie ten film z dwa tysiące piętnastego, to, to właśnie, tak jak mówiłem, obejrzycie dwa te same filmy tak naprawdę. Yy, więc trochę nie rozumiem zasadności tego, ale to już pewnie trzeba się wgryźć w psychikę Amerykanów, dlaczego yy, oni decydują się remakeować filmy z Europy. Pewnie im się to jakoś sprzedaje, nie wiem, nie znam też wyników box office'u.
Dokładnie. No ja z, z autopsji, jeżeli o to chodzi, to yy, zdziwiłem się bardzo, jak usłyszałem, że film na Rauszu chcą przerobić na yy, też jakby amerykański yy, rynek. Yy, natomiast tutaj się przyznaję, że dowiedziałem się, że Infiltracja, Departed, yy, z, to jest Martina Scorsese, tak?
Tak, tak, Martina Scorsese.
Z, z Leonardo DiCaprio, z Mattem Damonem, to też jest jakby remake chyba koreańskiego jakiegoś akcyjniaka. Także oryginału nie widziałem, natomiast Infiltracja uważam, że świetna. Ale wracając do mężczyzny imieniem Otto, to ten film jest pełen, właśnie tak jak mówiłeś, nie wiem, czy to tobie też o to chodziło, o co mi chodzi, że film jest pełen strzelb Czechowa, tak? Czyli że zasada strzelby Czechowa polega na tym, że jeżeli wieszamy w, w sztuce strzelbę na ścianie, no to ona musi kiedyś wystrzelić, tak? No to tutaj mamy starszego pana na wózku, który w ogóle się nie rusza. No to można, jeżeli już się kilka takich filmów obejrzało, to można przeczuwać, że no to w którymś momencie on się ruszy. E, Dowiadujemy się, że Otto ma tam przerośnięte, no jakąś, na początku też nie spoilerując, wadę serca, o tak powiedzmy. Tutaj się pojawia też coś innego, tutaj jeszcze coś. No i jeżeli ma się doświadczenie właśnie z, z filmami takimi trochę wyciskającymi łzy, takimi zwyczajnymi filmami, prostymi dla zwykłego niedzielnego widza, o tak powiedzmy, że jeżeli ktoś chodzi do kina, nie wiem, bardzo rzadko, albo jak później ten film też trafi na, na streamingi i, i ludzie nie mają jakiegoś, powiedzmy, wyrobionego gustu filmowego, że o, że, że ja oglądam tutaj filmy tego reżysera, takie, takie, to Mężczyzna imieniem Otto to jest, to jest strzał w dziesiątkę, myślę, że, żeby się, żeby się spodobał.
Tak, no i żeby nie było, ja dokładnie się z tobą zgadzam na takiej zasadzie, że było wiele osób ze mną na seansie, kiedy we w ten wtorek to oglądałem i naprawdę słyszałem tamte, nie chcę tutaj zaraz jacyś puryści A S M R się, ale e, pociągnięć nosem wiele słyszałem, zwłaszcza pod koniec, więc e, to nie jest tak, że to mnie jakoś dziwi, zupełnie nie.
Tak, tak, ja też.
E, dokładnie rozumiem, dlaczego tak się dzieje i też tego nie piętnuję, bo tak jak wspomniałem, to jest całkiem, to jest właśnie to, co ty powiedziałeś, to jest zwyczajny film. Taki na takiej zasadzie, że idziesz i widzisz Toma Hanksa na plakacie, to pomyślisz sobie, o, Tom Hanks jest w jakimś filmie nowym, to chodźmy go obejrzeć. No i sobie oglądasz i pomyślisz, kurde, no ten home, to, Home Hanks chciałem <laughs> powiedzieć.
Tak jest.
Tom Hanks jednak nie zawodzi, nadal y, ma to coś, a swoją drogą uważam, że faktycznie ta rola jest całkiem poprawnie poprowadzona, też y, idealnie. Już Tom Hanks się starzeje, w związku z tym on coraz te starsze postaci musi grać, już tam chrypka naturalnie coraz bardziej y, zaczyna wchodzić, więc tym bardziej idealnie wpisuje się do roli starych, zrzędliwych dziadów.
Tak, tak, ale w jednym momencie jest odmłodzony i przypominał trochę Forresta Gumpa. W sensie ze, ze swojej kreacji z, z tamtych czasów, tak mi się wydaje.
Ja swoją drogą zastanawiałem się, czy to było... Patrzyłem na tą scenę, bo to jest krótka scena. Zastanawiałem się, czy to jest C G I, czy to jest charakteryzacja, ale tutaj charakteryzacja wyszła chyba lepiej niż w przypadku Edwarda Nortona z Glass Onion, jak była ta scena retrospekcji.
Czy charakteryzacja?
Bo tu już się zastanawiałem przynajmniej, czy to faktycznie było C G I, czy charakteryzacja.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
Mm. Nie powiedziałbym, że...
No to Maćku, jeszcze pozwolisz, że właśnie jak mówiłeś o, o tym, że kreacja Toma Hanksa jest y, zagrana poprawnie, to już o Marisol wspomniałeś, że cię irytowała, ale może sposobem jakby przedstawienia po prostu postaci.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
A jak pozostałe, y, pozostali ludzie w filmie, bo jakby no z nich się ten film składa, to jest myślę też trochę morał właśnie filmu, że nasze życie składa się po prostu z innych ludzi.
Podobał mi się te, ten wątek transgenderowy, dlatego że to, to jest jedyna, znaczy to jest jedna z kilku różnic w stosunku do oryginału, która akurat wydaje mi się, że wyszła na dobre i faktycznie oddaje ducha czasu jednak, no bo te problemy, którymi się bohater z pierwowzoru zmagał, są zupełnie inne od tego, gdzie tutaj Malcolm musi się e, musi się zmagać. Mm. Zastanawiałem się, czy tam będą jakieś konteksty rasowe, bo tam na przykład jest scena, zresztą zwiastuna chyba to widać, jak on U P S, ta czarna furgonetka odjeżdża i tam mówi, że o, że biali robią to lepiej. <laughs> Że biali przynajmniej nie parkują. Ale nie, tam głównie um, jakby to powiedzieć, żeby nie zaspoilować, tam głównie są takie stricte, jak to można było się spodziewać, motywy egzystencjalne, cela, celu w życiu, tak, i tak jak wspomniałeś właśnie, że ten cel znajduje się w innych ludziach i to myślę, że jest całkiem sprawnie poprowadzone, ale bez jakichś tam wielkich fajerwerków. Tak jak wspominałeś, to jest po prostu porządnie przeprowadzone, zwłaszcza że swoją drogą reżyserem tego filmu jest Marc Forster. Ja go do, doskonale znam z dwudziestego drugiego filmu o Jamesie Bondzie, czyli Quantum of Solace, który był całkowicie odmiennym i filmem, to jest taki rodzynek w tej całej sadze tych dwudziestu pięciu filmów, kompletnie innie, inaczej poprowadzony, kompletnie inaczej zmontowany i trochę szkoda, <laughs> że, że po chyba złym przyjęciu Quantum jednak trochę tutaj Marc Forster poszedł w taką, jakby to powiedzieć, takie konwencjonalne kino, tak bym to ujął.
Mhm, mhm. Mhm. No, z takich elementów y, typowo mm, grających na emocjach właśnie tych przedmiotach, które później, e, z którymi później się coś dzieje, no to tutaj nie przedmiot, to też żywe stworzenie, ale nie człowiek, czyli kot, który też znajduje się na plakacie filmu, którym ten film jest poniekąd reklamowany, no bo o, tutaj taki właśnie wredny staruch, no to musi mieć kota, nie? Nie może mieć psa, musi mieć po prostu, musi mieć kota i ja uważam, że ten kot jest zbędny w tym filmie, że on nijak nie wpływa na, na Otto i nie wiem, właśnie nawet nie jest żadnym takim comic reliefem, on po prostu, po prostu tam jest, jakby absolutnie niczemu nie, nie służy.
Tak.
Też myślę, że emocjom nawet średnio.
Ale zobacz, ale zobacz, no z drugiej strony wszystko się idealnie składa, bo mamy crowd pleaser, gdzie się, gdzie ludzie płaczą, jest kotek, jest piękny kotek. A ludzie lubią kotki, a przynajmniej w zdecydowanej większości osób, które znam.
Mhm.
Słuchaj, no mogli pójść z psem, to zawsze by się znalazł ktoś, kto nie lubi psy, psów.
No tak. No tam piesek też jest.
Więc wydaje mi się...
<laughs>
Tak, więc no, ale piesek, który sprawia problemy akurat y, mieszkańcom i Otto przede wszystkim.
Tak.
Y, Więc to mnie absolutnie nie dziwi, że, że tam taki motyw, postać się pojawia. Zupełnie, mimo że zgadzam się z tobą, że w pewnie w, tak przyglądając się bliżej fabule, nie jest to dosyć funkcjonalny kot, <laughs> ale jeżeli chodzi o to, jaki to jest film, to zupełnie mnie to nie dziwi, że tam się pojawia.
Mhm. To ja tobie jeszcze zadam pytanie, Maciek, co właśnie sądzisz o tym wątku społecznym, tego właśnie oszukiwania ludzi, wysiedlania z jakichś miejsc. U nas podobno, u nas to chyba można było jakoś, nie wiem, do afery reprywatyzacyjnej może porównać, aczkolwiek
Mhm. Mężczyzna imieniem na O, jaki jest imię męskie? Oscar, ale to chyba nie pasuje.
tak, kobieta nazwiskiem Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Mm, tak.
<laughs>
Mm, wydaje mi się, że ten wątek deweloperki jest bardziej funkcjonalny pod kątem tego, że tu tam Reggie ma być oddany do domu starców i ten dom ma, ma być ich zburzony, gdzie mm, Reggie jest takim lustrem dla Otta na takiej zasadzie, że kiedy widzi go niedo, niedo, niedołężniałego, niepełnosprawnego, to może też on się tak trochę czuć i też trochę czuć się niepotrzebny i może przede wszystkim też czuć upływający czas, ale jednocześnie tutaj, nie spoilując na koniec, mm, jego wątek Reggie'ego powoduje, że Otto czuje wolę i chęć do działania, co też bardziej przysłuży się jego przemianie.
Tak, jeszcze czymś, co na samym początku już chyba jako jedno z pierwszych wpływa na przemianę Otto, to są dzieci właśnie pary wprowadzającej się na osiedle, czyli Marisol i mężczyzny <laughs> imieniem <laughs> właśnie nie, chyba Tommy, z tego, jeżeli, możliwe, że Tommy, tak.
Otto. A, Tommy, Tommy, tak. Mhm.
No to w te relacje też zupełnie nie uwierzyłem, tym bardziej, że mamy tuż obok, powiedzmy jakoś, w sensie w tym samym czasie wychodzi serial The Last of Us, gdzie też mamy relację człowieka, który no miał córkę, stracił ją i teraz musi jakby już w, w swoi, mając swoje lata, tam pięćdziesiąt parę lat, nawiązać relację właśnie z kolejnym e, dzieckiem. Tak tutaj właśnie Otto, który no może taki właśnie grumpy jest od, od pół roku bardziej, bo od pół roku nie, nie żyje jego żona, ale wydaje mi się, że wcześniej też może mógł trochę taki być, więc tutaj nagle w ten taki switch, że, że o, te dzieciaki go nie irytują, tylko on radzi sobie z nimi totalnie świetnie, no to, to mi fabularnie nie gra, natomiast no kolejny, kolejny element, który jest crowd pleaserowy.
Tak jest. No i co? I chyba możemy przejść, myślimy, do ocen końcowych. A jed...
Mhm.
I jeśli się zastanawiacie Państwo, dlaczego tak krótko, to po ocenach końcowych wytłumaczymy. Dawid, ile ty dajesz gwiazdeczek?
Tak jest.
Wiesz co? Mm, żeby może nie wyjść właśnie na takiego człowieka o zimnym sercu, to dam sześć.
No dobrze, ja dam pięć, ale to tak jak mówię, to nie świadczy o moim, myślę, złym sercu, tylko po prostu łączy się z tym to, co powiedziałem, czyli taki crowd pleaser, dosyć średni film, który na pewno wielu osobom się spodoba, którzy lubią tego typu kino, więc jeżeli lubicie Toma Hanksa, kotki i parę wzruszków, to koniecznie śmigajcie na seans, a jeżeli nie lubicie jakichś takich bardziej ckliwych mm, tematów, ckliwych filmów, to możecie się wybrać na coś innego, obejrzeć coś innego, co na przykład polecaliśmy ostatnio w poprzednich odcinkach. I cóż.
A jeżeli, a jeżeli by chcieli Państwo posłuchać nas więcej, to zapraszamy Was na platformę Spotify.
Mhm.
A może to też na, na YouTubie się pojawi jako odcinek niepubliczny, natomiast e, ustaliliśmy sobie e, taki plan z naszym szefem <laughs> też, że, e, że te odcinki będziemy starali się robić krótsze. E, tutaj jakby taką najbardziej zwięzłą materię w, w tym publicznym odcinku YouTube'owym zawrzeć. A jeżeli ktoś będzie chętny, żeby posłuchać trochę więcej, może na temat właśnie szwedzkiego pierwowzoru, którego, który Maciek obejrzał, na pewno go o to zapytam, to zapraszamy na, na część ekstra.
Tak, na platformie Spotify, jakby to powiedział Tomasz Czaczek, część premium, tylko że pewnie zobaczymy, jak to będzie dłuższa część, to już to już zobaczymy po prostu, więc mówimy papa YouTube'om.
Tak jest.
Tak
Sayonara, do widzenia.
pięknie jak u Roberta Makłowicza.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Trzymajcie się.